A moje miasto to Białystok.
Julia Łata, dzień dobry. Gościem Radia Jard jest Marta Wójcik, prezes Stowarzyszenia Freeway, organizator dziewiątych międzynarodowych zawodów tanecznych Street Dance, Street Noise. Witam panią serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Już po raz dziewiąty organizujecie państwo zawody Street Noise. Jak to wszystko się zaczęło?
Cały zamysł, pomysł zawodów powstał no to już dziesięć lat temu, dekadę, e, od e, tak naprawdę inspiracji tym, że w Białymstoku wtedy brakowało e, takiego miejsca, w którym by się zjeżdżali tancerze street dance. Były inne zawody, ale nie nastawione konkretnie na tą kategorię i inne miasta w Polsce to miały, a my po prostu nie. I ja sędziując inne zawody po prostu stwierdziłam, że czas na Białystok. Zaproponowałam, a raczej zaprosiłam do współpracy miasto, z którym mam przyjemność od dziesięciu lat również organizować te, te zawody. I tak to się zaczęło i to jest niesamowite, bo tak naprawdę w tym momencie jesteśmy jednymi z najstarszych zawodów tak naprawdę w Polsce i jeżeli chodzi o street dance, to jednymi z większych i jesteśmy z tego bardzo dumni.
Ile zespołów tancerzy w takim razie zgłosiło się do tegorocznej edycji?
To zawsze trudno powiedzieć, gdyż tancerze mogą również przyjeżdżać i zgłaszać się w dniu zawodów. Na pewno jest już przeszło sześćset osób, plus jeszcze mamy dodatkowy charytatywny event, na której wystąpią takie, że tak powiem, my to nazywamy koty w tanecznym świecie, czyli najlepsi z najlepszych w kategoriach stare koty i młode koty, gdzie będziemy też działać charytatywnie na rzecz Marysi razem z W C K. Więc tak naprawdę przed nami wspaniały event. Pewnie wszystkich ludzi przekroczy liczba tysiąc, a jak pomyślimy sobie o wszystkich zeszłych edycjach, to mówimy już o tysiącach tancerzy, którzy byli z nami tutaj w Białymstoku, tak naprawdę z Polski i zagranicy.
I jak przedstawia się program tegorocznych zawodów?
Tak naprawdę w tym roku program jest troszeczkę zmieniony, gdyż trwa całą sobotę dwudziestego szóstego kwietnia oraz tak naprawdę noc z soboty na niedzielę i ruszymy z imprezą naszą, afterem w okolicach tam północy, z uwagi też na, na, na żałobę narodową, czyli w sobotę mamy cały dzień zawodów od godziny dziewiątej trzydzieści rozgrzewka, dziesiąta najmłodsze kategorie i tak w górę wraz z wiekiem tak naprawdę do, do zawodowców od najmłodszych, bo najmłodsze grupy to są te do dziewięciu lat, czyli mamy i te maluszki, ale mamy też grupy trzydzieści plus, czyli zupełnie dorosłych tancerzy, e, którzy znaleźli swoją e, pasję już w dorosłym życiu. E, I tak naprawdę po wszystkim mamy przerwę, czyli w okolicach godziny dwudziestej do tej dwudziestej trzeciej I później około północy rozpoczynamy walki pokazowe All Styles z naprawdę wybitnymi tancerzami, którzy będą walczyć o, o puchar, a tak naprawdę cały dochód z biletów z tej imprezy będzie przeznaczony dla Marysi, a raczej dla dzieci, które poszukują leku.
To w takim razie gdzie to wszystko się odbędzie?
Wspaniały i e, dla nas zawsze życzliwy klub Gwint. Na pewno całe moje pokolenie e, pamięta go z czasów studenckich, a teraz on ponownie wrócił i mamy naprawdę e, cudowną współpracę z, z właścicielami klubu.
Dlaczego warto przyjść na zawody taneczne Street Noise i dlaczego warto obejrzeć te występy, kibicować tancerzom?
Zdecydowanie ludzie, którzy są pochłonięci pasją, to jest niesamowite zjawisko. To jest coś, co e, buduje naszą społeczność, co tworzy kulturę, co tworzy e, relacje i ludzi, którzy chcą się wspierać w wzajemnym jakby e, tak naprawdę rozwoju, no bo to jest też ogromny rozwój i to jest piękne, że kiedy ja zaczynałam tańczyć, czyli prawie, prawie trzydzieści lat temu, e, to jednak tancerz nie był traktowany e, poważnie, a teraz widzimy naprawdę świetnych zawodowców, tancerzy z Polski, którzy robią karierę na całym świecie e, i serce rośnie, kiedy widzimy, że ich jest nadal więcej i ja się zupełnie nie zgadzam ze stwierdzeniami, że młodzież jest leniwa albo siedzi przed komórkami, bo w takim miejscu jakby widzimy, że to zupełnie nieprawda, że widzimy wspaniałych ludzi, którzy są pochłonięci muzyką, tańcem, pasją i, i to jest przepiękne. Dlatego warto tam być, by zobaczyć te niezwykłe zjawisko.
Czyli to jest też takie miejsce, gdzie można się wzajemnie zainspirować i zarazić innych, być może tych, którzy przyjdą, tą pasją do tańca.
Zdecydowanie tak. To jest coś inspirującego i jakimś ujściem na pewno emocji, tak? No bo sztuka daje ujście dla tych emocji, a to, że ktoś zaczyna tańczyć, to nie znaczy, że od razu musi przejść na zawodowstwo, tylko to może być jego taka wieczorna terapia e, psychofizyczna, jednocześnie e, praca nad ciałem, więc jest to takie połączenie wszystkiego dla lepszego zdrowia fizycznego i psychicznego.
Dziękuję pani ślicznie za wizytę w naszym studiu i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A naszym gościem była Marta Wójcik, prezes Stowarzyszenia Freeway, organizator dziewiątych międzynarodowych zawodów tanecznych Street Dance, Street Noise, które już w najbliższy weekend odbędą się w klubie Gwint w Białymstoku.
A moje miasto to Białystok.